Hejka kochani, to już ostatni vlogmas. Słuchajcie, na początku chciałam Wam życzyć pięknych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście spędzili je w takiej ciepłej, miłej, rodzinnej atmosferze. Życzę też wszystkiego dobrego dla Waszych psiaków, koniecznie ode mnie wyprzytulajcie i pogłaskajcie. A dzisiaj, kochani, na sam koniec vlogmaska chciałam Wam pokazać, jakie szykuję prezenty dla moich psiaków. Teraz przyjechała do mnie rodzinka, moi rodzice, siostra, którzy mają też pieska i tego pieska wzięli ze sobą, więc jest z nami też Kokuś, więc aktualnie mamy 3 psy, 3 koty w domu. No i dla Kokusia też przygotowałam troszkę mniejszy upominek, ponieważ oni, wiecie, przylatują samolotem, więc ten bagaż jest tak troszeczkę ograniczony. Więc dla Kokusia przygotowałam troszkę mniejszą paczkę, też z takim nastawieniem, że myślę, że sporo z tych rzeczy zje jeszcze jak tutaj u nas będą, żeby właśnie, wiecie, nie przesadzić z tym bagażem. No i co? Zapraszam Was na pakowanie prezentów. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was taki przyjemny. Pokażę Wam dokładnie, co dziewczynki dostaną, co to są za produkty. Cóż, zapraszam do oglądania. No dobrze, kochani, zaczynamy od paczki dla Nelci. Tutaj mam krewetki tygrysie. Wersja taka świąteczna, to są krewetki liofilizowane z Amazonia Zoo. Bardzo wartościowy dodatek do diety psa. Warto taką jedną, dwie krewetki dorzucić co jakiś czas do posiłku. Dobra, więc to jest pierwsza rzecz. Dalej, mimo że Nelcia jest oczywiście na diecie barf, to raz na jakiś czas dostaje nisko przetworzone karmy i jedną z takich karm, które uwielbia, są te karmy wekowane. Ta firma, słuchajcie, robiłam Wam recenzję tych słoiczków.
Schlemmermaul.
Ślemamał. <laughs> Ja nie potrafię tego wymówić, ale pojawi się tutaj film, gdzie omawiałam dokładnie tą karmę. Tutaj jest wersja z koniem, więc konina. Kolejna rzecz to jest zabawka. Jak widzicie tutaj to jest Organic Natural Rubber, <laughs> czyli rubber, nie wiem jak to się wymawia, nieważne. Więc to jest taka naturalna guma, która jest nietoksyczna. To jest zabawka ze sklepu EcoPetSpace. Bardzo Wam polecam ten sklep. Mają naprawdę super wyselekcjonowany asortyment, właśnie nietoksyczne zabawki, nietoksyczne akcesoria dla psów, także nisko przetworzone karmy, więc zaglądajcie. Też z naszym kodem PSIGLOS jest tam rabat, więc koniecznie zajrzyjcie do tego sklepu. No i taka zabawka ląduje dla Nelci. Kolejna rzecz to jest bulion kostny z kurczaka. Nelcia uwielbia wszelkiego rodzaju wywary, buliony, więc dorzucam jej taki. Teraz czas na coś do pogryzienia. Dorzucam dla Nelci skórkę z królika. To są suszone naturalne gryzaki ze sklepu slowdog.pl. Tam też z tym sklepem współpracujemy, więc jeżeli jesteście zainteresowani produktami od nich, to z kodem PSIGLOS jest rabat na wszystko. Też Slowdog ma karmy wypiekane. No, warto zajrzeć. Więc dobra, dla Nelci ląduje skóra z królika.
Teraz słuchajcie, czas na jedne z ulubionych przysmaków Neli. To są takie chipsy z firmy Lejki. To znajdziecie te przysmaczki w Amazonia Zoo. Skład jest super, to jest wołowina z marchewką, z różnymi warzywami, ziołami, są ekstra i Nela je uwielbia, więc no nie mogło ich zabraknąć na święta. Kolejna rzecz to jest miseczka, taka ni to miseczka, ni to likimata, po prostu jest piękna. Powiedzmy taki slow feeder w kształcie z takimi kwiatuszkami, kolor liliowy, uwielbiam ten kolor. Od spodu są przyssawki, no prześliczna jest ta miseczka, o mój Boże, piękna. A i tutaj to jest akurat z Amazonu, z żadnej konkretnej firmy. Kolejna rzecz to jest pasta Golden Paste, czyli pasta z kurkumą, to wsparcie stawów i na odporność. I ostatnia rzecz to jest taki słodki reniferek, to jest właściwie, słuchajcie, zabawka i dla Neli, i dla Sofii. Właśnie specjalnie szukałam takich zabawek, które są długie, bo one, słuchajcie, Nela i Sofii uwielbiają się razem bawić i przeciągać się zabawkami i właśnie najfajniej im to wychodzi, kiedy zabawka jest długa, więc znalazłam, to jest akurat z Zooplusa, na Zooplusie takiego fajnego, pluszowego reniferka, który ma mega długie nogi. Myślę, że się fajnie spisze dla dziewczyn, bo Nela, powiedzmy, złapie za głowę, a Sofie będzie miała aż 4 nogi, żeby tutaj złapać i też się pobawić z Nelcią. No dobra, więc spakujemy i to jest ostatnia rzecz dla Nelci. No dobra, kochani, czas na drugie pudełko <laughs> i prezenty dla Sofisi. Pierwsza rzecz to są suszone płucka kozie. One są w formie takich małych kawałków. Słuchajcie, wiecie, Sophie ma przyciski komunikacyjne, bardzo często z nich korzysta i ciągle wciska przycisk ćwiczenia, więc my takich małych przysmaczków do ćwiczeń potrzebujemy dużo i to jest jeden z ulubionych Sofisi. Też jest fajny, bo nie brudzi rąk. I tak samo jak Nelcia dostała świąteczną wersję liofilizowanych przysmaków z Amazonia Zoo, no to też z tej serii dostanie Sofisia. Sofie dostanie mięso jagnięce. Pamiętajcie, że według tradycyjnej medycyny chińskiej jagnięcina jest takim pokarmem silnie, silnie rozgrzewającym, wręcz gorącym, więc jagnięcina idealnie się sprawdzi właśnie dla Sofisi, która jest pieskiem takim dosyć wychłodzonym. Pamiętajcie, że o takich rzeczach, jak właśnie termika pokarmów, opowiadam w moim kursie Naturoterapia w diecie psiaków, więc koniecznie weźcie udział, jeżeli Was te tematy interesują. Kolejna rzecz to jest świąteczna wersja weków od Poland Paulina. Dziewczynki uwielbiają te karmy, ja je uwielbiam za skład, za jakość, więc ląduje do paczki Sofii. Czas na zabawkę. Tutaj kolejna zabawka ze sklepu EcoPetSpace. To jest taki lód, jest naprawdę ślicznie wykonany. Tutaj zobaczcie, szeleści. A gdy się nim potrząśnie, mam nadzieję, że to będzie słychać, <laughs> Wydaje jeszcze taki dźwięk, więc nie ma tutaj, wiecie, takiej chamskiej piszczałki, ale też jest to interesująca bardzo zabawka dla psa i jest po prostu prześliczna. Kolejna rzecz, tym razem gryzaki, to są uszy z królika z futrem, to są też gryzaczki ze Slow Dog. Jakiś czas temu, słuchajcie, zamówiłam taki dwupak mat do lizania na Amazonie i postanowiłam, że jedna mata trafi dla Sofisi, a druga dla Kokusia. Więc słuchajcie, rozpakujemy to. No i oczywiście dla Sofisi trafi różowa, <laughs> czy tam fioletowa. Taka mata z przyssawkami, super. Słuchajcie, do tego jeszcze tutaj są akcesoria. Jest taka szczotka do czyszczenia i szpatułka do nakładania, ale to chyba dam już Kokusiowi. Kolejna zabawka <laughs> to jest taki lew. Wiem, że jest mało świąteczny, ale bardzo mi się spodobał. On, słuchajcie, w środku ma butelkę, więc też jest bardzo interesujący dla psiaka. Nie wiem, po prostu mi się jakoś bardzo spodobał, więc go zamówiłam. To też jest zabawka z Zooplusa. No i tak jak Nelcia dostała bulion z kurczaka, tak tutaj dla Sofisi mam bulion z jagnięciny i jest to bulion taki gotowy, kostny, który znajdziecie w OfiuFiu. Też z OfiuFiu mamy współpracę z kodem PSIGLOS, macie tam rabat na wszystko, więc koniecznie zaglądajcie. No dobra, i to są wszystkie rzeczy dla Sofisi. Teraz pytanie, czy mi się to zamknie. No dobrze, słuchajcie, przyszedł czas na paczkę dla Kokusia. Kokuś, jak Wam mówiłam, dostanie troszkę mniej rzeczy, ponieważ tutaj mamy ograniczenie, jeżeli chodzi o bagaż, więc też sporo z tych rzeczy mam nadzieję, że Kokuś jeszcze zje, zanim tutaj od nas wyjadą. No więc to będzie taka mniejsza paczuszka. Jeżeli kojarzycie, to właśnie w takim opakowaniu, w takim worku przyszła do nas paczka świąteczna ze Slow Dog. No dobrze, słuchajcie, Kokuś tak samo jak dziewczynki dostanie świąteczną wersję Polend Paulina, też jedna wykowana karma dla niego ląduje. Tutaj mamy smak, czekajcie, czekajcie, co to jest za smak? Kokuś nie je kurczaka, więc tutaj wybierałam bez kurczaka. Tu mamy królika, więc jest to królik, będzie bardzo fajnym wyborem dla Kokusia. Kokuś tak samo jak dziewczynki dostanie liofilizowane przysmaki, tą świąteczną edycję z Amazonia. Zobaczcie, że te przysmaczki mają tutaj właśnie napis mięso cielęce dla bardzo grzecznego kota i psa, więc mega, mega słodko. Kolejna rzecz to są przysmaczki ze Slow Dog. To są te przysmaczki, które były w świątecznej paczce. To są te serduszka to był dorsz i chyba kaczka, jeżeli się nie mylę.
Tak, kaczka i dorsz. Więc takie małe smaczki lądują dla Kokusia. Kokusiowi dorzucam też suplement, który no nie zużyję go na pewno tutaj, jak u nas będą rodzice, natomiast wezmę sobie do Polski. To jest beta-glukan, czyli bardzo wartościowy suplement, super wsparcie odporności, bardzo dobry na zdrowie jelit. Myślę, że się przyda. Dla Kokusia mam także przysmaczki. To jest mały piesek, więc nawet takie małe paski troszkę go zajmą. Tutaj i to, i to jest ze Slow Dog. Tutaj mamy batony z bażanta, tu mamy piersi z kaczki, suszone, naturalnie takie mięsne przysmaczki, gryzaczki w sam raz na święta. Dobra, słuchajcie, to już muszę podtrzymywać, bo mi się przewraca. Ostatnia rzecz to jest taka mata do lizania dla Kokusia. Mało im zajmie miejsca w bagażu, więc <laughs> mam nadzieję, że nie będzie problemu z zapakowaniem jej. No, więc mata z tymi akcesoriami do czyszczenia i nakładania. Myślę, że Kokuś będzie zadowolony. Dobra, słuchajcie, jako tako weszło, najwyżej jeszcze potem się z tym bardziej pomęczę. No i gotowe.
No dobrze, kochani, paczki gotowe i tym samym nasz vlogmas dobiega końca. Oj, to była przygoda, 24 filmy codziennie, no to naprawdę było wyzwanie. Mam nadzieję, że te odcinki wprawiły Was w taki świąteczny nastrój, umiliły to oczekiwanie na święta. Jeszcze raz, kochani, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego dzisiaj. Całuski i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, materiałach, kursach. Do zobaczenia, pa pa!